Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, jest ze mną Puzonik!
Znowu źle. Szeryf Puzonik, tak?
Szeryf Puzonik. Myślałem, że powiedzieć Global Puzonik, ale no on nie chce. Słuchaj, dzisiaj zaczynamy, dzisiaj mamy kolejny raz Wingmana.
Nie, nie.
A teraz chwila dla Hellcase.com, czyli strony z lootboxami, z których można trafić różne skiny do gry CS2. Mamy tu dziesiątki skrzyń do otwierania od kilkudziesięciu groszy do kilku tysięcy złotych. Do tego bitwy, które możecie grać dołączając do nich albo stworzyć bitwę na własnych zasadach. Wy wybieracie skrzynki, czy gracie z ludźmi, czy z botami i tak dalej. Kontrakt, czyli łączymy kilka skinów w jeden, by stworzyć coś lepszego. System poziomów pozwoli wam odebrać darmowe nagrody za otwieranie skrzynek, za które dostajecie expa, codzienne darmowe skrzynki i tygodniowe giveawaye. Warto wspomnieć, że giveaway na stronie jest naprawdę masa. Czy sklep Wartag, czyli swego rodzaju minigra, gdzie kupujecie agenta i on zarabia wam punkty Wartag, za które możecie otwierać darmowe skrzynki ze skinami. A z kodem Gilathiss dostaniecie 0,7 dolara dla nowych użytkowników i 10% do doładowania na stronie. Płacić można przez gift cardy, karty płatnicze Apple Pay, Google Pay, Visa, skinami, PayPalem, PaySafe'em, Kinguinem, G2, Krypto czy wieloma innymi formami płatności. Także jak jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, skorzystajcie z mojego kodu Gilathiss, a teraz wracajmy do filmu. Nasz widz to bot Asksery, ten tutaj, a podejrzany ma być WUM22. Mówił, że tutaj Pure też jest do sprawdzenia, ale bardziej WUM, jeśli chodzi o to. Więc zobaczymy, bo widzę, że w pierwszej rundzie się nie popisuje.
Chciałem w końcu mieć demko, w którym ktoś po prostu dobry, a nie cheatował.
Fajnie by było, no. Czy on dostanie po prostu plombę? O!
O Boże!
Coś! Czemu strzelił? Czemu miałby strzelić przed?
Czekaj, czekaj, zatrzymaj. 40 sekunda jest koniec zabawy. 40 sekunda, tak? Nie, powiem ci dokładnie która. 36 sekunda odcinka, widzowie. To jest speedrun world record.
Co ty? Patrz, ale patrz jak zbejtował go? Nawet nie wiem, że go bejtuje. W ogóle nie mamy chyba rank, więc nie wiemy jakie. Widział go? Czy on miał prawo go widzieć, jakkolwiek nogę czy coś? Nie, nie było widać, nawet nogi nie wystawił, nie było.
Nie było widać.
On strzelił. Oj, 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 dobra. Zaczynamy dosyć tego. Zobaczmy, co dalej się dzieje.
Bo dobra, ja wierzę jeszcze, że po prostu ma słuch Boga, co ja? Ale kupowanie Digla, żeby one-tapować...
Okej.
H kliknij.
Okej, za szybko strzelił.
H kliknij!
A, przepraszam.
Znowu mi włączyłeś prześwietlenie.
To samo, bo jak klikam, to się przełącza. Ja nic nie klikam więcej dodatkowo.
No. Ona mi ma... Nie, miałeś włączone prześwietlenie. Mógłbyś cofnąć? Bo chciałem zobaczyć to jeszcze raz, tylko chciałem zobaczyć.
Wiem, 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 spokojnie. Ale mnie ta reakcja zastanawia, patrz. Nic i nagle, nie? Siedzę i przypilnuję pleców. Nacelowane na głowę i strzał. Dobra, czyli triggerek też pewnie istnieje.
Pewnie tak.
Nic, w ogóle nie pilnował pleców, nic. Stał po prostu w miejscu i nagle postanowił się odwrócić. Bardzo dziwne zagranie.
Sobie w ogóle stoi i macha...
Teraz patrzy przez ścianę jakby.
O! O, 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 dobra, gościu!
Trafił go w ciało. Poprawia.
Nawet się nie zatrzymał do końca, tylko wychodzi i strzela w trakcie ruchu.
Trigger strzelił mu sam, a on nie umiał tego skontrować. O, poprawiło.
O.
Cofnij i...
Wiem, wiem.
Ale ty musisz cofać.
No nacelował na głowę, poprawił mu tam, ściągnął w prawo, a poprawiło mu, czyli aim też jakiś jest chyba lekki.
O! Jezus, no my możemy chociaż jedną...
O, o!
Ha, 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 ha!
Nie wie, nie wie, nie wie, nie ma pojęcia, gdzie może być przeciwnik. Dopiero zaczęli rundę.
No ha, kliknij, bo nie wiem, czy on celuje przez ścianę, czy nie. Dobra, nie celuje jeszcze.
Ja na mapę patrzyłem, sorry.
A?
Okej.
No czekasz ten wychyli, no przecież to widać jak...
Ale mu wychyli łeb, mu z triggera strzeli.
Ale patrz w ogóle, patrz, jak chciałem powiedzieć o tym, jaka to jest ilość miejsca do strzału i on strzeli, co ja? Bo oczywiście.
Znowu, znowu zero, znowu, znowu zero czasu na reakcję często.
Trigger bot!
A co on robi przez kolejne rundy? Tu się nic nie dzieje, bo on nic tu nie robi. Trigger? O, tu już widzę, widz odkrył. On stoi w miejscu?
No to nie było ciężkie, no bo to był milimetr. On sobie w miejscu chyba odpali coś mocniejszego i tyle. Teraz temu napisał trigger.
No coś tu powiem ci słabo, 3 rundy nic, teraz dopiero coś robi.
Tak, bo napisał mu trigger, co nie? I ten się będzie próbował teraz kryć przez chwilę. O Jezu, jak ty strzelasz.
I nagle zupełnie inny playstyle, nie?
No.
Zupełnie inny playstyle. Na początku pewne głowy, pewne głowy, pyk, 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 a teraz nic.
O i teraz patrz, jego kumpel teraz pisze tak: hacker, aimbot and wallhack, czaisz? Że kumpel mówi, ej stary, ej Maciek, odkryli mnie, a ten dobra, ja coś wymyślę. Jakie to są plepsy.
No.
I zaraz znowu zacznie.
Ale widziałeś? Wszystko na piksel, wszystko na piksel. Nie tak jak ostatnio tego AWP-iarza oglądaliśmy. Wszystko na piksel, a nagle bierze Famasa i nagle pff, full auto zagłady, nie? Dobra, co on tu wymyśli?
Po co udajesz, że nie wiesz, jak wiesz, gdzie on jest? O, nawet wiesz, gdzie ten jest.
Ale chyba wyłączył na moment.
Triggera może... Zobaczmy. Zobaczmy, czy Triggera włączył. Jak przebiegnie przez celownik, to zobaczymy, bo dostanie automatycznie heada typu.
No ten mu rzucił idealnie pod nogi, tamtego już mogło tam nie być.
Teraz nie.
O Jezus.
H sam próbuje strzelać na sam WH. Tak się strzela, co ja? Tak. Tu, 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 tu.
Nie, ale patrz.
Patrz.
Ściągało mu cały czas na klatkę piersiową, widziałeś? Ty no, to jest moje wyobrażenie? Nie no, zobacz, patrz.
Nie no.
Mi się wydaje, że cały czas... Mi się wydaje, że mógł przestawić w trakcie na klatkę piersiową. Patrz. Klatka, klatka i na środek. Po każdym strzale stara się poprawić na klatkę jakby.
Ja.
No nie zrobisz w tak krótkim czasie takich mikroadjustmentów. Nie ma opcji. I zaplantuje na zero bez sprawdzania, patrz.
Stary, ja po prostu nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co ja?
Tamten już mógłby tu być po lewej. Już by mógł być w apartach.
A on nawet nie patrzy na tę prawą.
I nejda mu rzuci pod nogi.
Patrz, no i on ma na pewno WH i na pewno miał Trigera, a ma Trigera. Ma Trigera. Po pojedynczych strzałach widać nawet.
Dobra, zobaczymy, bo oni się tu będą ganiać.
Patrz. Mikro...
Mikrosekundy na... Dobra, no przecież...
Wie, z której jest... Mógłby tu w ogóle... Tutaj w ogóle, widzu, mogłeś strzelać równie dobrze przez drewno.
Patrz.
Wcześniej już.
No strzela, strzela, ale próbuję, no.
Ale wcześniej tutaj, w tą stronę nie, ale w drugą mógł strzelać już z tego. O.
Ale dobra, na pewno AWH i to jesteśmy pewni, no nie ma w ogóle dyskusji żadnej. Nie ma żadnej dyskusji.
Tutaj najlepszym przykładem do skanowania tego drewna jest, co kiedyś graliśmy... Nie pamiętam, z czym my graliśmy, chyba z Negevem, co się działo, po prostu ktoś plantował, a ty po prostu strzelaj z Negewa cały czas przez to, nie?
No.
Wiadomo, no to inne bronie trochę, ale...
Ej, ale gość, dobra, tak wracając do cheatera, gość na 100% dupi na WH, ale mi się zdaje, że wyłączył triggera.
Nie, no to na pewno.
Zobaczmy teraz. No on wie o tym gościu w picie, no przecież... Patrz, nie sprawdza side'u.
Okej.
Po chuj sprawdzać side.
Nic, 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 nawet nie spojrzał. Od razu wskoczy tu. Patrz, od razu. Od razu. Jeszcze jak go nie trafi, to będzie śmieszne.
O!
O. O! O!
O! O!
O!
O! Boże, gościu!
Jezus! Jak z aimbotem można nie trafić w głowę? Jeju.
Łobzydliwe, łobzydliwe sądzę.
Okej, tu trochę cofnijmy. Zobaczmy, co tu się... A, on już tu na początku gdzieś wyrwał łeb. Uuu, tutaj widz mu w łeb strzelił. O, no widz jak ładnie, profesjonalnie, nie?
Jaki nob ten gość, Boże.
Okej. Są dwóch na jednego. A teraz co? Wyłączył? W ogóle mu nie nakierowywało.
Ale ma WH.
No ma WH.
Jezus, ten pisze jego kumpel.
Ta, OS.
Jakie to są... XDD, XDD to są Polacy!
Ale ej, ty. Patrz, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
<coughs>
Widziałeś, jak wtedy się z Diglem ustawiał na jeden piksel, nie?
Mhm.
Patrz to. Patrz na to. I to, tamto by wcześniej trafił, a on nawet w niego nie trafił, tylko w skrzynkę trafił. Bo się ruszył.
Ja.
Nie wiem, no dziwne to jest. MP7, no dobra.
Dobra, uwaga, uwaga! Jedna rzecz ważna.
No.
Mam wtyczkę i wpisałem sobie ten nick WUM22 na Steamie, co ja?
No. No.
Widzowie! Drugi level Faceit! Gratulujemy! Na Faceicie już się nie da włączyć, co, kolego?
Yikes.
<laughs> Jaki brudas.
A tamten dalej go tłumaczy, nie?
A ten, haha, mój ziomek, Jezu, to jest odpalony, a mój ziomek dobrze gra po prostu. Oj, tragedia, tragedia.
Okej, stupnął po prostu. Wyskoczy, nie trafi, patrz.
O Boże.
Jaki brudas, bojku.
Nie, to jest niemożliwe, że ta sama osoba, stary, nie wierzę w to, że ta sama osoba, która robi, patrz, która robi coś takiego. Ta sama osoba robi coś takiego. O, czekaj. To jest ta sama osoba, która robi coś takiego.
No wyłączył Triggera, żeby nie było obvious.
Albo która robi coś takiego. Nie to? To. O. Patrzysz i nagle siup, puf. To nie jest ta sama osoba.
No wyłączył Triggera po prostu. Wyłączył Triggera, no nie.
I patrzy się w ziemię.
Stary, to jest oczywiste, że wyłączył Triggera po prostu.
No tu słyszał, tu słyszał.
Wyłączył Triggerusia.
No i co, tu nic nie zrobi, tu kolega pewnie jego zabije, nie? Tak, kolega jego zabił. I tu się walił, dobra. Czyli już ustaliliśmy. Zobaczmy, co robi jego kolega w takim razie. W tym czasie.
No jestem też ciekawy, czy ten...
Pure 8, H8. A, taki, że niby go widział?
Ja.
No nie wiem. Kto tak sprawdza to miejsce za skrzynką, stary?
Nie no, kurwa. <laughs> Nie no ja... No nie.
To jest taka... No bo my tu lecimy na spowolnieniu, ale patrz, patrz, jak to wygląda, jak grasz normalnie, patrz. No nie zwrócisz uwagi, przechodząc tak szybko.
Zwłaszcza jak się nie ruszał wtedy.
Nie ma opcji, że zwrócisz uwagę tak szybko, że trochę komuś dupa lekko wystaje.
Ja.
No to bez przesady.
Ale śmieć, ja pie...
Pa i wie, pa jak go spikuje pała. O Boże.
Dobra.
Nie, tu koledzy mi się wydaje, wiesz? O Jezus. Dobra, ten chyba nie ma za to tego aima.
Nie, ten Pure nawet nie ma...
Widział go, widział go. Mi się wydaje, że wall jest tutaj.
Czekaj, pokaż jeszcze raz jakiegoś killa, no. Dobra.
Tamtego słyszę, że się pali.
No to słyszy tamtego, no. Ale czy go naceluje przez ścianę, czy nie? No on wie o nim, no to... Akurat to nie jest ciężki kill. No dobra, to nie były takie kille...
Jak on tu zginął? Co on tu zrobił? Patrzy się w ziemię.
O ja pie... Pago.
Ale to jest stary, każdy cheater ever. Rzucasz nade'a, tak trochę podnosisz celownik, celujesz w ziemię. Tu mógł być teraz gościu wyskoczyć po lewej, nie? Celujesz w ziemię, po czym nagle jak pikujesz stronę, nagle magicznie celownik, o, rzucał w dół i nagle celownik pyk w górę idzie, nie?
Dobra, no to jeszcze, dobra, pokaż jakiegoś killa jeszcze, żebyśmy mieli pewność. Bo jak zaraz ci przeczytam jedną rzecz, co ja? Jeżeli ten ziomek... No dobra, no to się... Weź pokaż jakiegoś killa jego, jakiegoś killa pod koniec tego płe.
Tu jest, tu robi killa.
Pod koniec, o, dobra. No nie, to random strzały, no to nie jest odpalony. Na razie.
A weź pokaż po prawo te kile.
Okej.
Bo ja jestem ciekawy tego Pure bardziej, bo jedną rzecz ci muszę powiedzieć i zaraz ci opowiem, tylko pokaż jakiegoś killa jego, jakiegoś killa.
Minęli się w smoku. Słyszy go.
O, no.
Nie trafił.
A weź jakiegoś killa, tylko włącz prześwietlenie. Bo chcę zobaczyć, czy na pewno ma WH.
Tu słyszał, że ktoś... Tu tego też słyszał. Słyszy go. Okej.
To jest chyba po prostu gość, który słucha. Ale zobaczymy, może ma WH. Jak ma WH, to będzie beka w ci powiem dlaczego.
Takie normalne. Widział go. No równie dobrze może być tak, że kolega mu mówi, że grają razem, nie?
Na razie ma normalne akcje. Mhm.
No i patrzy w ziemię, patrzy w ziemię i nagle celownik mu się poprawia.
No, zobaczmy. Ale kompletnie...
Mógłby obchodzić.
O!
Nie wydał żadnego kroku. Widz nie wydał żadnego kroku.
Żadnego, no.
Teraz dopiero słyszał.
<gasps> A słyszał, nie! Nie!
Nie, nie.
Nie! Ten podskok!
Mógłby równie dobrze widz?
Stary, co? Ten podskok widziałeś?
Stary, ale...
Widz sobie podskoczył, a on myślał, że on tam wchodzi.
Czemu mi... Co tu się dzieje? Nie...
Spację kliknij.
Nie, jest zepsute jakoś, nie mogę tego. Ale tutaj równie dobrze, nie?
No.
Tu, patrz, tu jak słyszał?
Cofnij to co, akcję.
Okej, tutaj. Zeskoczył.
Od razu celownik.
Spoko. I patrz, tu już go nie słyszy.
Patrz, patrz teraz, patrz.
I okej, mógłby się tam nacelować, że go tam słyszał ostatnio, nie?
Tak. Stary, widz dla beki skoczył przy ścianie i za co on zrobił? Patrz, on myślał, że on wejdzie tu i
Ale to... Już celowniczek, o!
jaki... Ale jesteś typie... I to powiem ci dlaczego, wiesz czemu?
I pa! Okej, tutaj okej. Tutaj go widział tam, okej, jeszcze powiedzmy, że to mógł być fart, nie? Ale nie wiesz, gdzie on idzie, bo nie słyszysz go jeszcze stąd, nie? I on mu równie dobrze mógł tam skoczyć i nagle na shifcie przechodzić przy ścianie, nie? Bo mógł cię widzieć przez ten moment, czy cokolwiek, nie? Nie, on patrzy na niego przez ścianę. O, teraz niby w lewo, niby w prawo.
No patrz na niego.
I znowu patrzy na niego tu, gdzie on jest. No, tu niby zerknę, coś tam. Teraz dopiero słyszy. No, jak dla mnie wali. Jak dla mnie aima nie ma, ale walla ma.
Nie, ma WH, ma WH, ma WH. No, wcelował się wcześniej. Kucnął sobie wcześniej i czekał.
Tu ma dwa fragi. Kolega śpi, tu słyszy.
Patrz, teraz już longa nie patrzy. I wie o drugim.
Słyszał drugiego?
Chuj, może tam być jeden. Nie, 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 nie słyszał. Patrz. Patrz! Dobra, i teraz ci wytłumaczę, dlaczego ten drugi według mnie, ten Wrum, jest lepszy niż ten Pure H8.
Wum. No.
Okej? Wiesz czemu?
Przeczytam ci opis na Steamie Pure H8, okej?
Mhm.
May the eyes of cowards never sleep, okej? I przysięgam teraz.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To zanim to, żebym ja mógł też to zobaczyć. Poczekaj.
Dobra, ale tylko daj mi przeczytać, żebyś miał reakcję, okej?
I u którego to masz?
U Pure H8, który właśnie sobie namierzał przez ścianę. Błagam cię, pokaż widzowi ten opis, że wolałbym przegrać z honorem, niż wygrać oszukując. To jest opis tego typa.
Ja tego nie... A. Nie, gdzie? Ja nie mam. A, opis.
I would prefer even to fail with honor than win by cheating. Pure H8.
Ta, ale wiesz co mi się wydaje? Że to może być takie na zasadzie, że to gra bardzo młoda osoba i ona myśli, że jak napisze coś takiego, jak ktoś będzie oglądał i wchodził na jej profil, to że a, dobra, napisał, że nie cheatuje, więc na pewno nie cheatuje, nie?
Stary, to już trzeba <laughs> być takim.
Stary, wiesz, jak mi się wydaje, że jak tutaj, wiesz, jak działa mentalność takich osób czasami? Że to jest tak jak na zasadzie, że nie wiem, ktoś na przykład, nie wiem, wjedzie ci rowerem w samochód, nie?
Nie działa.
I to widziałeś. I idziesz do tego kolesia, a on ci mówi, ale ja nawet na rowerze nie umiem jeździć. Wiesz, o co chodzi, nie? Takie 1000 godzin, 1000 godzin, 37 gier.
Jaki po prostu.
Member since 2004, 20 lat. Konto Steam.
To jest dorosły chłop. To jest dorosły chłop.
Albo jego jakiś brat, syn, ktokolwiek gra, nie?
Albo syn.
A WUM ma co ma?
WUM to jest jakiś po prostu cheater taki totalny.
Kolejna ta grupa 1000 minus 7, nie wiem, bo to jest, też się czasami przewija, nie wiem, o co chodzi. Tu ma 2 lata.
Hej, ja jestem takim fanem tych ludzi.
19, 460 i ty, nikt do tej pory, nikt waka, nikt, nie? I jakieś ruskie znaczki.
Widzowie! I would prefer even to fail with honor than win by cheating. To podsumowuje ten odcinek i nasze podejście, i naszego tutaj Pure H8. Myślę, że naprawdę, widzowie, nie warto oszukiwać.
1240 w Counter-Strike Source.
No, czaisz? Ej, ale czaisz?
400 godzin w Destiny.
Ej, stary, wiesz, co jest najlepsze?
No.
Wyobraź sobie, że okej, w CS-ie GO masz rangi, a w coś? Czy on siedział na serwerach bez rang?
Stary, nie wiem.
Po prostu siedział i cheatował?
Nie mam pojęcia, stary, naprawdę nie mam pojęcia.
<laughs> On siedział!
Ale możesz zobaczyć jakieś te achievementy, nie wiem, czy jest napisane z daty, kiedy ostatni raz jakieś, ostatni mecz.
Stary! Stary, to gdybyś odpalił sobie, wiesz, jak to wygląda?
No.
Spróbuj, stary, odpalić sobie Battlefielda trójkę, ale fabułę, kampanię, co nie? Na boty.
No.
I odpal aimbota i się ciesz.
No, to tak to mniej więcej wygląda.
<laughs> To tak samo działa!
Jeszcze, ja jedyny raz, kiedy rozumiem jeszcze cheatera, kiedy on gra na kogoś, kto jest znany na przykład, czy popularny i widzi jego reakcję na bieżąco, nie?
Dosłownie.
Albo jak na przykład troluje znajomego, nie? Na jakimś tam meczu, czy coś. Okej, ale no tak po prostu, żeby, nie wiem, próbować wbić rangę, no to tak średnio, no cóż.
No.
Póki co, ale zobacz, WUM 85% strzałów w głowę, perfekcja. Dziękujemy serdecznie za podesłanie, oczywiście bot Xery. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Jeśli chcecie więcej, to oczywiście wysyłajcie to mi. Dzięki serdeczne. No i cześć.